Strach jest wielki, a po każdym starcie powtarzam sobie, że nie znoszę tego biegania i na pewno je rzucę. I tak je rzucam od 3 lat, czyli od momentu, kiedy zaczęłam. Kiedyś trenowałam lekką atletykę i to chyba przez 5 lat, ale to jak byłam dzieciakiem. I najwyraźniej się przetrenowałam, bo potem przez 15 lat robiłam wszystko, żeby nie biegać. Czyli jeździłam konno, grałam w tenisa, jeździłam na rolkach, jeździłam na nartach, pływałam. Absolutnie wszystko wróciło 3 lata temu i mam nadzieję, że już zostanie. Przed każdym startem strasznie się boję, po każdym starcie jestem bardzo zadowolona i szczęśliwa, że jednak się udało, że jednak wytrwałam. No i mam nadzieję, że jutro też dotrwam i dobiegnę do mety. Strach tym większy, że 2 tygodnie temu biegłam maraton warszawski, który pobiegłam gorzej niż w zeszłym roku, więc teraz pomyślałam sobie, gdyby tak się udało troszeczkę lepiej niż rok temu, to będzie super. A jak po prostu uda się dobiec, to też będzie wielkie zwycięstwo, bo jestem 100-procentowym amatorem, ale kocham bieganie i dlatego startuję i tak jak powiedziałam, mam nadzieję, że mi nie przejdzie i trzymam kciuki za wszystkich, którzy jutro pojawią się na starcie, bo myślę, że już ktoś, kto tam stanie, to jest zwycięzcą, ktoś, kto dobiegnie do połowy, bo na tyle mu starczy sił, też jest zwycięzcą, ktoś, kto przekroczy linię mety, chapeau bas.